Witam! W dzisiejszym doświadczeniu sprawdzimy, co to jest pole magnetyczne i w jaki sposób możemy je zaobserwować. Do wykonania tego doświadczenia będą nam potrzebne magnesy sztabkowe, opiłki żelaza oraz szalki Petriego. Przebieg będzie wyglądał tak, że na szalki Petriego wysypiemy opiłki żelaza i sprawdzimy, jak one będą się zachowywały pod wpływem magnesu w trzech przypadkach.
W pierwszym naszym przypadku opiłki żelaza ustawiają się w taki sposób, ponieważ zwrot linii pola magnetycznego jest od bieguna północnego do południowego. W drugim naszym przypadku, gdy magnesy sztabkowe ułożyliśmy do siebie przeciwnymi biegunami, ułożyły się w taki sposób, ponieważ zwrot linii pola magnetycznego jest od bieguna północnego do południowego. Dla naszego trzeciego przypadku, gdy ustawiliśmy dwa magnesy sztabkowe ułożone do siebie tymi samymi biegunami, opiłki żelaza odsuwały się od siebie i wyglądało to, jakby przechodziły one z bieguna północnego i szły do bieguna południowego. Dzieje się tak, ponieważ linie pola magnetycznego idą od bieguna północnego do południowego. Najsilniejsze pole magnetyczne jest przy biegunie, ponieważ są tam najbardziej zagęszczone linie pola.